To co? No to elo elo, witamy serdecznie w kolejnym... Nie w kolejnym. W pierwszym odcinku z CSGO. W tej rundzie będziemy walczyć z właśnie mistrzem kierowcy, Rafciem. Suba daj Rafałowi. No to zaczynamy. Ja kontra Rafcio. Dobra. No to ja sobie... Ojoj, z niczym sobie nie pogram. To jest pistoletówka taka ta. Gramy na bomby czy na zabójstwa? Na bomby, nie? Też.
W tym odcinku tak, ale następnym już będzie tylko na zabójstwa. A nie wiem.
No, bombę podłożył. A widzisz.
Kurde!
<laughs> Plecy, kolego. O Jezu. Kurde. Dobra. Może być. Aha, czyli poszłeś na A. Kurde.
O kurde! O kurde!
Aj, kurde. Lecę na pełniaka, na pewnego siebie. Okej, lecimy.
Nie wiem, czy tu, czy tu. Dobra, idę tu.
No, gdzieś tam ktoś strzela. <laughs> Kurde. Skąd on wiedział, że tam będę?
Tak.
Haksy, haksy.
Nie wiem.
Haksy. Dobra, wezmę to i to. I gitar.
Miał cię to zbawić, bo to się tak nazywa.
A, wabik.
Tak.
Kurde mać. Kurde, zbyt szybki czas kupywania. I nie wiem, co kupywać. Dobra. Kurwa, co zrobiłem? <laughs> Ale cię zmyliłem granatem chyba, co? Czy nie bardzo? I chyba znowu mnie wywaliło z meczu. Ojoj, nie wiem, czy z tego odcinka coś w ogóle będzie, bo u mnie tak zacina, że... Ojoj, takie lagi mam. O, zabiłeś mnie dopiero.
Ale ja cię normalnie słyszę, nie wiem, czy wiesz.
A jaki mam ping? Dosyć niski.
Ojej. No teraz masz jakoś niski, a.
O, teraz jest git, jest git. Okej. No widzowie,
A co to za internet, jak mogę wiedzieć?
niestety, no taki słaby, nie wiem, jak on się nazywa. On nie służy właśnie do grania, on służy bardziej do takich social mediów, wiesz, o co chodzi.
Panie filmu?
Nie, absolutnie. On jest właśnie taki słaby, żeby po prostu był jakiś kontekst, nie?
A.
Nie wiem, co robię teraz, bo robię taki błąd, bo korzystam z takiej broni, a nie innej.
Ha.
I, no właśnie, wiedziałem, że to zrobisz. Kurde, nie kupiłem żadnego granata. Kurde. Nie widzę cię.
<laughs> Nie wiem, co ja robiłem. <laughs> To
Dlaczego ty do mnie nie...
był błąd.
Dlaczego ty nie do mnie nie strzelasz?
Nie no, strzelałem, ale kurde. O nie, skończyły się, skończyły się.
Ale nie chcę ci mówić, ale masz dobry ping.
O, widzisz? Fajnie. Właśnie teraz mi nie laguje.
Już wiem.
Skończyło się babci sranie.
A ja mam... Nie chcę ci mówić, ale mam stałe 23 stałe.
Kurde, co ja zrobiłem w ogóle? Po co ja kupowałem tego Negewa? Zadałem ci w ogóle jakieś obrażenia?
No to odrobinę coś tam zadałeś.
Gorąco i serdecznie. O Jezu, 1 do 7. Dobra, nie mam nic do stracenia.
Kurde!
Podnieść tego! Nie ma... Co jest? Akacza podniosłem. Zajebiście. To było szybkie.
Ale mnie zaskoczyłeś.
To było szybkie. I teraz nie słyszę, czy gdzieś tuptasz. No właśnie, wiedziałem, że na A poszłeś.
Pik, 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 pik.
Ło, kurde. Ile miałeś tego?
O kurde!
HP?
HP 47, a osłonę 86.
No kurde. Nie wierzę, no co ty robisz?
No też.
O nie, to jest ta mapa.
Ja tego nie zmieniałem, jakby co.
Ja wiem, jaka to jest mapa, ty mnie tu trollowałeś, pamiętam.
Na live, co nie? Na live.
Tak, to jest ta najgorsza mapa. Oni... No nie, no mnie tak zacina, że ja nie wiem, gdzie ja jestem, to jest, stoję na wagonie. What the fuck. Dobra, możesz mnie zabić. Przecież nie wiem, co ja robię teraz w tym momencie. Nie wiem, co ja robię. Downa ma. O, zajebiście, zabił mnie. A ja jeszcze żyję. Halo, halo. O. Ładnie, ładnie.
Pik masz, nie wiem czy dobrze widzę, 67.
Niski. A u mnie 23, lol.
A ty, mój jest 23.
A, tak, no, dobrze, dobrze, dobrze mówisz. Pomyliłem drużyny.
A, bo ty jesteś jako wiesz.
5 gwiazdek Putina! Mam cię, mam cię, mam cię!
Mam cię, mam cię.
Albo nie. Nie wierzę. Lagi. Albo nie wiem, wchodzi po drabinie. Wow,
Wygrałem tą rundę.
chyba są lagi, czy u mnie. Ojej, zabiło mnie.
Ja nie mam lagi.
Oj, przepraszam widzowie, ale no chyba
Ale nie mam lagi.
ten odcinek będzie ogólnie u Rafała lepszej jakości niż u mnie.